No cześć, z tej strony wasz ulubiony Janusz w Minecraft i gramy dzisiaj w Minecraft Head Wars, słuchajcie, czyli ja, Cyfer, dzień dobry, witam was w Head Warsach. Gramy dzisiaj na serwerze, no kokscraft, no bo gdzie indziej można by zagrać w Head Warsy, słuchajcie. No ale gramy dzisiaj Head Warsiki, dobrze słyszeliście w każdym razie, czyli tryb, poniekąd Szymka tutaj, yy, chyba autorski nawet bym powiedział. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G dwa A, pierwszy link w opisie. No i gramy sobie dzisiaj razem z widzami, słuchajcie, z Discorda, także serdecznie zapraszam na Discorda do opisie. To jest bardzo do opisu na Discorda, tak, jakoś tak w każdym razie. W każdym razie serdecznie zapraszam was, moi drodzy, ponieważ właśnie w tym momencie, kurczę blade, można tam dołączyć, czasami się załapać na takie nagrywki z widzami. Co więcej wam powiem, przypominam o tym, że wprowadzamy sponsor próg pięć złotych, który będzie, słuchajcie, dodawał dodatkowy film tylko i dedykowany dla sponsorów, więc zapraszam bardzo serdecznie do wsparcia kanału, czy raczej wspierającego też poniekąd. No i oczywiście przypominam, łapie i subie, jeśli odcinek wam się spodoba. Jeśli chcielibyście więcej odcinków tego typu, no to dawajcie mi znać. Ja sobie postanowiłem, że dawno nie graliśmy tego trybu i w sumie złą metodą nie byłoby sobie zagrać go, bo myślę, że to może coś, coś fajnie tutaj powiedzmy podziałać, kurczę blade, na morale poniekąd, bo nie samymi Lucky Islandsami człowiek żyje, a warto też pograć, kurde, w inne tryby. Myślę sobie, przede wszystkim będziemy budować most na dwa w ogóle, używając tutaj naszego, słuchajcie, pomocnika z Discorda. Co jeszcze raz wspomnę, że mamy tutaj widzów, kurde, którzy ze mną się połączyli, słuchajcie, na Discordzie i z tegoż powodu mi tutaj dzisiaj pomagają, także no, więc polecam serdecznie sobie dołożyć, polecam też pozostałe social media, taka reklama na starcie filmu. Po prostu polecam serdecznie sobie dobić, słuchajcie, gdzieś tutaj e, na przykład na Instagram, tak, Instagram, bo ruszamy powoli z powrotem, zresztą widzicie, że twarz zaczęła się pojawiać regularnie. Dobra, most kurde na dwa będę robił tutaj z ziomkiem, ja sobie będę patrzył za siebie, trochę wolniej od niego się buduje, on robi speed bridge, ale chłop po prostu. Nie grałem tego trybu mega dawno, jak widzę, meta się chyba raczej nic nie zmieniła, tak mi się przynajmniej zdaje, widzę, że tutaj się dalej po emeraldy biegnie na środek. Mm, wielkie zaskoczenie powiedzmy. Mam oczywiście P V P jeden osiem, poczekamy sobie na M E, jak się tutaj wygenerują. Dobra, mamy pierwszego emeralda. Nie wiem też, w co pierwsze inwestować za bardzo, bo naprawdę już nie pamiętam, jak się grało w ten tryb. Mamy cztery M. Je chyba można wymienić na generatory czegoś albo na łuk, jeśli dobrze pamiętam. Możecie mi napisać w komentarzu, jak się to grało, bo ja kompletnie nie pamiętam. Więc dobra, zobaczmy, co jest, słuchajcie, z emeraldy, więc a, a nie, to najczęściej kupowane, to przepraszam. Tego nie chciałem <laughs> klikać, nie wiem po co. Inne, tutaj mamy perły, okej, to są rzeczy z emeraldy. Śnieżka z silverfishem. Hmm. Czyli emeraldy prawdopodobnie obstawiam, że są do wyższych tierów generatorów. Taka jest moja teoria, powiedzmy. Tam widzę, że bloki ktoś podłożył. E, broń. W broniach, kurczę blade, nie ma łuków? Cholipka, czy oni usunęli naprawdę? E, szanuję. Z góry mówię, że szanuję. Słuchajcie, jeśli usunęli walone, kurcze te, no to jest naprawdę bardzo na plus. Dobra, odkładam M E. Ja się skupiam na tym, żeby, słuchajcie, środek tutaj pilnować, bo przeciwnicy będą raczej próbować coś tutaj, kurczę blade, ugrać. Na szczęście Ultraft w ogóle zagrał, kurde, pajęczynę, jak mistrzuń, żeby nie spaść, więc no naprawdę powiem wam, chyba dobrze trafiłem, że tak powiem, na moich teammateów. Ja oczywiście mam, słuchajcie, brak rangi. Wcześniej miałem Jupitera tutaj poniekąd na serwerze. W tym momencie go nie mam, bo po prostu zmieniłem premki i się jakoś tak nie odzywałem tutaj po rangę. Nie wiem, czy jest sens, bo kurde, gram rzadko w sumie. Ale stwierdziłem, że dzisiaj sobie tak pykniemy. Być może odcinek wam się spodobał, być może chcielibyście więcej. Oczywiście piszcie. Pamiętajcie, że teraz sobie tutaj wracam do większej frekwencji z tworzeniem materiałów. W końcu się, kurde, odblokowałem, jeśli miałbym wam tak powiedzieć jakoś to najprościej. I nareszcie, kurde, znowuż potrafię nagrywać filmy na bieżąco. I z tego powodu stwierdziłem, że może troszeczkę luźniejszych materiałów by nam się przydało na kanale, gdzie ja bym sobie po prostu pograł. Więc serio, dawajcie znać, co byście sobie z chęcią obejrzeli, co jest takim naprawdę high tier materiałem, który byście poglądali. Limity! Oh my gosh, ja w ogóle nie pamiętałem, że tu są limity, co ty gadasz? Jezus Maria, ale ja jestem uwstecznionym graczem w tym momencie. Dobra, mamy limit generatorów dziesięć. Um, dobra, mój kurde bele leci sobie na tych przeciwników. Myślę, żeby mu tam pom... Tam jest wełna w dalszym ciągu, ale dobra, on tylko zniszczył. Dobra, mamy, słuchajcie, Protection dwa, więc zarąbiście, mamy też Sharpness, więc ja chyba jakiś po prostu koksów wziąłem sobie z Discorda, nie wiem co jest pięć. Więc dobra, ten diament odłożę, odkładam też nadmiary przedmiotów. Ja lecę na środek, musimy jakoś, kurczę, tutaj pomóc. Dobra, dobra. PogChamp, moi drodzy! Pierwsza główka rozwalona! Yeah, boy! Dobra, padłem co prawda, ale jest pierwsza główka czerwonych zniszczona. W ogóle nie zwrócili uwagi, że wbiłem im na bazę. Jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze, tylko muszę się z powrotem uzbroić. Dobra, dostałem pajęczynę od Green Runnera. Dzięki wielkiej Green Runner, jestem ci bardzo wdzięczny. Dzięki tobie będę mógł się bezpiecznie na pewno, kurczę, tutaj jakkolwiek mm, e, przedrzeć, tak, to jest bardzo mądre słowo, e, do przeciwników, będę mógł wbić po prostu im na bazę i wyjaśnić ich na pyrkę. Problem jest w tym, że złota nie mam za bardzo. No i seta już mam. Diament też mogę odłożyć. Mam ten diament, kurde. Czerwoni zaczęli coś działać, okej. I zielony jest na środku przede wszystkim. Nie wziąłem sobie... Nie wziąłem sobie niestety wędki, a ona mogła dużo zdziałać. Mam miecz drewniany, no ale dobra, na takich Steve'ków i tak powinien podziałać wystarczająco mocno. Tak mi się przynajmniej zdaje. Warto by było też zniszczyć im kolejną główkę. Jestem pewny tego, okej. Kurde, prawie. Prawie, okej, Ultraft, super. Szybko niszczymy, niszczymy, zanim tutaj do mnie dojdzie. I jest kolejna główka zniszczona! Ja pierdykam, nie no, ja się teraz, kurde... Czemu zginąłem od uderzenia w pajęczynę? To mnie zastanawia. Dobra, muszę sobie tutaj e, szybkie przedarcie się zrobić jakieś. Dobra, przedarłem się, super. Jakby tak moi przyszli teraz, byłoby po prostu genialnie. Ja sobie tutaj wejdę teraz nad nich. Raczej nie powinni mnie tutaj zrzucić w żaden sposób. Dobra, jest tutaj ze mną Jankowski, super. Jakbyś tylko dał radę ich zająć jakoś.
Ja myślę, że dałbym radę zniszczyć im kolejną główkę, okej. Jest po kolejnej główce! O kurde, dobra, podrzuciło mnie dwa razy. Jakiś lak straszny. Przeżyłem? O kurde, co się tu dzieje w ogóle? Jakie emocje, kurcze blade. Aż cały czerwony się zrobiłem na odcinku. Dobra, muszę teraz się uzbroić ponownie. Czerwonych zaraz wyeliminujemy z gry. No póki co jest to jedyna drużyna, która dostaje jakoś tak większy oklep. No ale cóż, no kogoś trzeba się pozbyć pierwszego. To nawet nie ma to tamto, że my tutaj się kurczę blade jakoś odpuścimy sobie im. Um, ponieważ <laughs> oczywiście są niebezpieczni, jak wszyscy pozostali gracze. Dobra, wiem jedno. Czerwonym zostało tylko i wyłącznie jedno życie. Mm, to dobrze, dla mnie to jest dobrze. Ulepszają sobie to, więc mam nadzieję, że zaraz tutaj do mnie doleci jakiś mój. No greena póki co nie ma, nie? Greena póki co nie ma. Ja sobie mogę tutaj za to zrobić przejście, powiedzmy. No jestem nad nimi, no. No jestem nad nimi, będę ich tutaj zajmował. Chociaż widzę, że kurde zieleni teraz idą na środek. Okej, ja bym nawet kurde chciał, żebyście podeszli tutaj do mnie. Dobra, ty będziesz mnie próbował zrzucić wędką. Czy idzie ktoś do mnie? A, nie, mój się bije na środku, więc raczej lipnie. Dobra, pięknie, minus jeden. O kurcze blade, to nie było zbyt mądre. Fuck! Gdybym to dobrze rozegrał, słuchajcie, miałbym teraz zniszczoną ich ostatnią główkę. No ale niestety, że tak powiem, źle to wytimingowałem, źle wskoczyłem, no i sobie kurde bele zdedałem. Dobra, znacznie lepiej uzbrojony oczywiście niż przed chwilą. Myślę, że mogę polecieć już. Kamienny miecz Sharpnessem powinien mi tutaj spełnić wszelkie wymogi. Sharp co prawda jedynka, no ale nie ma z tym raczej większego problemu. Mosty budują się do środka, czyli kla- klasyk. O ty kurde dzbanie! O ty dzbanie, kurde walony normalnie. Tutaj wyrzuci tak po chamskiemu, kurczę? Kto to widział w ogóle? No zero kultury, nie? Żeby tylko inni nie dostali. Dokładnie tak bym zagrał. Ehm, więc no, więc no <laughs> kurde, zagrał dobrze. No nie ma co tutaj wyzywać jakoś specjalnie. Ale kurde, hamowa kompletna, nie? To nie ma to tamto. Dobra, muszę czekać, aż mój tutaj zbuduje mostek wyżej. Ja sobie za nim oczywiście polecę. Super, ignorujemy przeciwników pozostałych. Mm, przydałoby się im desant zrobić, wyrzucić tych uzbrojonych, kurde. O Jezus Maria, nie dajesz mi radę. Okej, okej, okej. Julka, lecisz. Lecisz, kurczę blade. Fuck! O kurde, mam wlot na, na łeb. No i dwóch mnie pokonało. No niestety, kurde, czerwonych nie wyeliminowałem. Dobra, z tego co widzę, mamy kolejnego sojusznika w postaci zielonego przeciwnika. Low. Taki rap, kurde, jaki rap, taki raper. Um, nie będę ci przeszkadzał, zielony, wręcz um, planuję coś innego, nie? Zielony się buduje górą. Okej. No ja myślę, że wesprę sobie tutaj się nim. Z tego co widzę, oni dosyć mocno zabezpieczają swoje, kurcze, bazy. Fireball, o proszę. Ja się pozbywam jak najprędzej, jak najwięcej. To nie ma to tamto, dobra. Szybkie tutaj cofnięcie, jemy jabłco. Pięknie, ładnie, słuchajcie. Wyeliminowana drużyna. Teraz musimy wrócić szybko, zanim nasz przeciwnik, kurde, do nas pobiegnie.
O kurde. Ale że niebieski, kurde, sassy baka? Ej, chłopie, ale ty co ty robisz? Co, co ty robisz, człowieku? Czy ty jesteś świadomy, co ty robisz? On robi sobie, wiecie co, <laughs> wiecie co on robi? Ułatwia nam drogę, tak szczerze mówiąc. Chociaż kurde, buduje się teraz do góry, więc jakbym tak... A... No kurde, Green Runner, fuck! <laughs> Dobra, ziom się uratował niestety. To jest e, dla nas pechowe. Dobra, niebieskich zostało trzech. Jeden został?! No co ty gadasz? Co, co ty gadasz? Czekaj, ja tu lecę, kurde. To co, my i zieloni. I dwóch zielonych zostało. Dobra, moich wydupczyło po prostu na orbitę. Chamie i prostaku, za twój team, który kurde bele rozwalił nam tak po chamskiemu wszystko. Ja cię tutaj będę teraz, człowieku, niszczył normalnie. Ja, ja ci mówię, ty teraz nie masz szans. W ogóle jakie zabezpieczenia? Od kiedy to się tak zabudowuje? Dobra, mam na szczęście nad... O, to nie działa w ten sposób, okej. Okej, pajęczyny. Ło! Em, pardon, czy mógłby mi pan pomóc wyjść? <laughs> Tak, proszę. Proszę, podejdź tu do mnie! Chodź, to cię prasnę, dziękuję. Pomogłeś mi bardzo. Dobra, niebiescy, czyli tutaj nie ma co nawet schodzić, że tak powiem. Niebiescy są już wykluczeni z tej rozgrywki. Cyk razy dwa. Gorzej, że nie mam nic, co by się uratować. Green, green, green. Was jest dwóch. Czyli tak naprawdę wystarczy zabić dwóch i wtedy dobijać notorycznie. I już, kurde, mamy wygraną wtedy w kieszeni. Dobra. Jeden zleciał, zaraz będzie bez ekwipunków. To jest dla, na plus jak najbardziej. Drugi, kurde, Michu. Okej, też będzie bez ekwipunku. Niszczymy szybko to. Super. Pajęczynki. Też pewnie nie dam rady postawić. No i nie dałem rady, oczywiście, kurde, zginąłem. Ale stracili drugą głowę już i została im tylko jedna. Więc ja teraz co mogę zrobić? Ja teraz mogę zrobić sobie tak, że przebiegnę, biorę sobie zbroję, biorę sobie mieczyk, e, biorę sobie kilo, biorę sobie siekierę. I w sumie biegnę tam, bo tak naprawdę zaraz mecz może się skończyć. Em, tak, nie wzięcie sobie bloków było definitywnie głupotą w tej, z tej strony, z mojej, e, bo no kurczę, blady zadziałało niefajnie. Zieloni w ogóle został tylko jeden. I on się chyba chowa pod wyspą, z tego co widzę. Dokładnie, kurczę, gdzieś tutaj się chowa nasz cwaniaczek. O ty kurde, jeszcze mi tutaj wywalił normalnie. No i pięknie, słuchajcie, wygrana w odcinku. Szybki, dynamiczny, mega fajny odcinek. Ja dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niebawem. Życzę wszystkim miłego dnia. Cześć.